Witam Was, moje drogie pachnąco. Dzisiaj taki wyjątkowy odcinek, a mianowicie chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak radzić sobie ze stresem, jak radzić sobie ze smutkiem. Jest czas taki jesienny, jak wiemy też aura czy takie nastroje tego, co wokół nas się dzieje, też nie są sprzyjające. I chciałabym Wam powiedzieć, jak ja sobie z tym radzę. Oczywiście mnie bardzo wspierają. Ja dużo już mówiłam kiedyś o aromaterapii hormonalnej i o tym, jak wiemy, jak hormony na nas wpływają, że mamy niedobory albo zanadto jakichś hormonów. Ja się wspomagam, tu już mam niestety końcóweczkę moich perfum właśnie, które działają na hormony. Jeżeli nie macie olejków, które są i nie stosujecie jeszcze olejków, to to jest fajne rozwiązanie właśnie, zawsze mamy je pod ręką, zawsze zbalansują nasze hormony, bez względu na to, czy mamy właśnie zawyżone hormony, na przykład kortyzolu, happy hormonów, jak ja to nazywam, czyli endorfin nigdy nie brakuje, więc tutaj jest bardzo dużo endorfin. A jeszcze, jeśli chodzi o olejki eteryczne, ja na jesień polecam bardzo Wild Orange, czyli dziką pomarańczę. Jeżeli nie macie, też jest fajny, też cytrusowy grapefruit i moja ukochana limetka. Wszystkie owoce takie cytrusowe bardzo wspierają nasze hormony, właśnie głównie poprawiają nam jakość i ilość endorfin. I ja zawsze, jak wiecie, dzień rozpoczynam z oddechem. Więcej oczywiście na Facebooku o akcji też Daj sobie oddech od poniedziałku, która właśnie zachęca też do tego, żeby poprawić sobie właśnie ten nastrój, zniwelować stres, żeby nam opadł kortyzol i żeby mieć dużo, może nie za dużo melaniny, czyli uspokojenia, ale przede wszystkim dużo endorfin i mniej kortyzolu. Także ja sobie parę razy dziennie stosuję, jak wiecie, aromaterapię. A dzisiaj bym chciała Wam pokazać, jak można sobie wspomóc masażem i jogą twarzy. Takie połączenie, jak mam bardzo zły humor albo mam taki właśnie dzień smutny, czy ja też jestem meteopatką, więc bardzo wpływa na mnie pogoda. I tak jak dzisiaj była piękna, ale wczoraj była naprawdę niefajna i źle mi się wstawało. Ja robię sobie oczywiście taki fitness twarzy zaraz przed masażem i takie ćwiczenie już chyba Wam znane na fajne, smukłe poliki.
I całusy. Pracują nam te mięśnie żwacza, mięśnie wszystkie policzków, mięśnie także troszkę podbródka, więc rozćwiczymy te mięśnie, pobudzimy właśnie do działania, do ruchu. Przy okazji widzimy fajną minę, śmieszne miny, więc poprawia nam się humor. A jeśli chodzi o automasaż, jaki nas rozluźnia, chwytamy po dwa palce i ja akurat mam tutaj, jest fajne to ćwiczenie na lwią zmarszczkę, także mnie się zarysowuje w tą stronę, ale nieważne, czy macie tutaj, w tym miejscu, czy w innym. Chwytamy sobie tak jakby brew w ten sposób i robimy takie zygzaki. To bardzo fajnie też działa na bóle głowy i przechodzimy przez całą brew. Przy okazji ćwiczymy mięśnie górnej powieki i poprawiamy kondycję właśnie tych mięśni. Na koniec chwytam, uciskam, czyli wykonuję taki ruch akupresurowy. Tak samo z drugiej strony chwytamy. Czuję, jak wszystkie mięśnie także czoła mi się rozluźniają. Głowa staje się taka lżejsza i uciskam. Następne ćwiczenie już Wam znane, ale ono jest bardzo fajne, z tym, że teraz pokażę taki nowy ruch, czyli rozprasowywanie lwiej zmarszczki i przeciąganie aż do skroni. W ten sposób. Później dwoma palcami uciskam i pocieram do góry, podtrzymując się kciukiem. Następnie schodzę ku górze i wchodzę na linię włosów. Mocnym uciskiem zataczam sobie kółka. Wracamy do tej pozycji wyjściowej. Dołączam inne palce i tak samo robię sobie okolice czoła. Przy tym zróbcie sobie głęboki wdech i wydech. Nieważne, w którą stronę zataczacie koła, ważne, że skóra jest jakby ruchoma. Trzeba też wewnętrznie się troszkę rozluźnić, żeby nie spinać w międzyczasie tych mięśni.
I później całymi dłońmi. I w ten sposób tutaj przy lwiej zmarszczce małymi palcami zataczamy sobie kółeczka. Następnie moje ulubione, czyli przyciskam głowę do dłoni, ciągnąc do góry, czyli liftingując, ciągnę, powtarzam 2-3 razy, a następnie dociskam i robię duże okrążenia. To samo ze skroniami. Dociskam. Można złapać też za czepiec ścięgnisty i całą, ja akurat mam opaskę, całą powierzchnią dłoni, przyciskając skórę głowy, powodujemy, że nasza skóra tak jak materiał się porusza i mnie, jak ja to mówię. Takie ćwiczenie rozprasowywuje nam zmarszczki, liftinguje, ale przede wszystkim rozluźnia nam mięśnie. Jeżeli mamy bóle głowy, reagujemy właśnie na pogodę, mamy taki dzień jak na jesieni, gdzieś tam handra nas dopada. Często wiąże się to z bólami głowy. Warto sobie zrobić parę choćby takich ruchów przy codziennej pielęgnacji, zaraz po wstaniu połączyć z oddechem, napić się ciepłej wody. Można też włączyć ulubioną muzykę, ale to już do jakiejś takiej dłuższej relaksacji, ale parę naprawdę takich uciśnięć głowy, automasażu powoduje naprawdę rozluźnienie. Dbajmy codziennie o zniwelowanie tego kortyzolu i ładujmy się happy hormonami. Dziś taki krótki odcinek, a w następnym odcinku moje obiecane samo badanie piersi. Pokażę Wam szczegółowo, jak możecie w domu się przebadać. I myślę, że będziemy razem też ćwiczyć na warsztatach i na live'ach. Pięknego dnia.